Możemy sobie mówić o tym, jak przyrządzić najlepsze steki, jak sezonować wieprzowinę i czy lepsza jest wołowina argentyńska, czy może japońska. Możemy wiele dyskutować o tym, czy lepsza na obiad będzie gęś polska owsiana, czy może kaczka. Prawda jest o wiele bardziej prozaiczna. Polska stoi kurczakiem, a my, Polacy, jesteśmy na tym mięsie, również kurczęcym, oszukiwani. Nawet o tym nie wiemy. Jak to możliwe? Witam w Koszyku Bagińskiego. Ja jestem Bagiński, a to jest koszyk. Co dziś do niego wrzucimy? Mięso. W Polsce hoduje się między 180 a 200 milionów kur i kurczaków.
What?
Ale nie znaczy to, że tyle ich ginie. Kurczaki żyją zaledwie kilka tygodni. Nioski trafiają pod nóż mniej więcej po roku. Rocznie zabijamy w Polsce ponad miliard kur i kurczaków. A jak jesteśmy oszukiwani?
Hmm.
2 chyba czy 3 lata temu pisałem o przypadku przedsiębiorcy, który kupił ileś ton kurzych piersi. No i zabrał się za co? Jak to przedsiębiorca zabrał się za nastrzykiwanie ich wodą, ale te piersi w międzyczasie zaczęły mu pękać.
Well, well, well.
Cóż się okazało? On już kupił piersi, które <laughs> były nastrzykiwane tą wodą czy solanką, no i podwójnej dawki tej substancji niestety już nie wytrzymały. To w pewien sposób pokazuje skalę patologii, jaka jest naszym udziałem, ponieważ my to później kupujemy. Oczywiście nie jest tak, że każda pierś kurczaka czy każdy kawałek mięsa kupiony w Polsce jest w pewien sposób zafałszowany. O nie, skala tego nie jest raczej duża, choć powiemy jeszcze dzisiaj o badaniach inspekcji handlowej, która zbadała mięso w Polsce. Niedawno pisaliśmy w INN:Poland o tym, że inspekcja handlowa zakwestionowała 22% próbek mięsa drobiowego. Dlaczego? Bo były nastrzykiwane wodą, a konsument nie został o tym poinformowany, więc było to działanie nielegalne. Czy to może być legalne? Zdziwicie się. Może. Jeśli kupujecie kawałek mięsa, koniecznie przeczytajcie etykietę. Jeśli jest na niej napisane, że to mięso, na przykład filet z kurczaka, to powinno być mięso. O, i kiedy mamy na etykiecie napisane, że jest to mięso, to znaczy, że jest to mięso.
Cool.
W składzie nie ma zupełnie nic innego oprócz mięsa. Nie ma tu wody, konserwantów, więc tego możemy być akurat pewni. Tutaj mamy tatara. Tatar powinien składać się z mięsa. Tymczasem tak naprawdę jest to produkt przygotowany do spożycia. Składa się z mięsa wołowego zaledwie 88%. Jest też woda, sól, przyprawy. Laktoza?
Laktoza w tatarze wołowym, regulator kwasowości, octany sodu, ekstrakt przypraw, aromat przeciwutleniaczy, kwas askorbinowy, askorbinian sodu, substancja konserwująca azotyn sodu. Czy to jest tatar z mięsa? No, nie bardzo. Znaczy z mięsa tak, ale to nie jest stuprocentowe mięso. Tutaj również mamy coś, co nie jest stuprocentowym mięsem mielonym. Nazywa się to mięso na kotlety, mięso garmażeryjne. Zobaczmy, z czego się składa. 92% mięsa, a reszta to woda, sól, przyprawy, białko wieprzowe jeszcze dodatkowo. Faktycznie lepiej kupić kawałek mięsa i poprosić o jego zmielenie albo zrobić to samemu w domu. Pamiętacie, jakie piekło producentom mleka sojowego i owsianego zgotowała branża mleczna? Ta od prawdziwego mleka prosto od krowy? Mleczarze doprowadzili do tego, że mleko sojowe nazywa się teraz napojem sojowym. A jednocześnie branża mięsna, powiązana przecież ściśle z mleczarską, robi nas w konia na potęgę. Jak? Ściemniając z nazwami. Wiecie, co to jest polędwica? To jest taki wąski mięsień wzdłuż grzbietu krowy, konia, łososia albo dorsza. Jest też polędwiczka wieprzowa, czyli ze świni. Ale nie ma czegoś takiego jak polędwica albo polędwiczka z kurczaka. To jest marketingowa ściema. A wzięła się z tego, że słowo polędwica kojarzy się z mięsem wysokiej jakości. I ktoś podpiął pod to również drób. Wiecie, skąd się w ogóle wzięła nazwa kabanos? Po turecku wieprz to kaban, czyli kabanos musi być wieprzowy, a nie na przykład z kurczaka. Kabanos tkwi w naszej pamięci jako kiełbaska robiona z wysokiej jakości mięsa. A teraz paczkę kabanosów możemy kupić za cenę paczki parówek. O, proszę bardzo. Kabanosy z indyka. Nie ma czegoś takiego jak kabanosy z indyka. Ten wyrób powinien <laughs> nazywać się zupełnie inaczej. To są jakieś suche kiełbaski z indyka. A tu są prawdziwe. O proszę, w innym sklepie znaleźliśmy też kabanosy roślinne. Proszę bardzo, są. Jest to zresztą całkiem popularny produkt i całkiem smaczny. Jadałem i żyję. Ale skoro branża mięsna protestuje przeciwko nazywaniu takiego wyrobu kabanosami, to powinna sama się jakby trochę, trochę uregulować i nie twierdzić, że produkt drobiowy jest kabanosem. O, tu już jest trochę lepiej, bo mamy napisane, że są kabanosy z filetem z kurczaka. Tu mamy kabanosy wieprzowe, ale są ciągle wieprzowe z pewnym dodatkiem różnych innych miejsc. Cielęcina, szynka. O, a kolejną ciekawą sprawą jest krakowska sucha.
O mój Boże, krakowska sucha z filetem z kurczaka? Czy to jest w ogóle coś możliwego? To samo jest z kiełbasą krakowską. Według definicji robi się ją z wieprzowiny, głównie z szynki wieprzowej. Przypominam, to jest świnka. Krakowska to jest rodzaj kiełbasy produkowany również w Niemczech i w Austrii pod nazwą Krakauer. A u nas można dostać krakowską drobiową. I znów starannie wyselekcjonowane mięso zastąpiono tanim drobem. Dużo dziś mówię o drobiu, ale nie mówię, że drób sam w sobie jest zły. Po prostu produkujemy kolosalne ilości mięsa z kurczaka. Jest ono popularne i tanie. Bardzo tanie. Najtańszy kurczak w całości kosztuje 10-11 zł za kilogram. Pierś z kurczaka można znaleźć nawet za kilkanaście złotych za kilo. To taniej niż parówki. Ale z produkcją olbrzymich ilości taniego mięsa wiążą się też patologie. Jedno to warunki, w jakich hodowane są te biedne kurczaki. Większość hodowanych obecnie na mięso kurczaków to brojlery. Genetycznie wyselekcjonowana rasa, która charakteryzuje się przede wszystkim nienaturalnie szybkim wzrostem. Gdyby porównać go do rozwoju człowieka, pięcioletnie dziecko ważyłoby 150 kg. No i jest jeszcze jedna sprawa. Antybiotyki. Kwestia bardzo drażliwa dla hodowców, bo oczywiście oficjalnie zapewniają, że antybiotyków nie stosują. Ale wiadomo, że to robią, bo wskazują na to badania zanieczyszczeń przy fermach, również sprzedaż antybiotyków, a nawet badania samego mięsa. Moim zdaniem, ale zastrzegam, że jest to moja opinia, jedne z lepszych mięs można dostać w dyskontach, które na ogół bardzo dbają o czystość dostarczanych do nich produktów i same badają mięso czy też warzywa. Jeśli więc nie macie czasu na szukanie dobrego mięsa, a kto ma czas na zwiedzanie iluś tam sklepów, najprościej udać się do dyskontu. No i sam się zastanawiam, czy można zaufać etykietom, na których jest napisane, że zwierzęta hodowano bez wspomagania się antybiotykami. Myślę, mam nadzieję, że można. A najlepiej po prostu ograniczyć spożycie mięsa. W Polsce utarło się, że obiad bez mięsa to nie obiad. W efekcie zjadamy jakieś 80 kilo na głowę rocznie, czyli 4 razy więcej niż zalecają dietetycy. To po prostu niezdrowe. Lepiej jedzmy mniej mięsa, ale lepszej jakości, mniej przetworzone. Dzięki i do zobaczenia w następnym odcinku Koszyka Bagińskiego.